Gość Radia 357.
16 minut po ósmej zamieszanie, bo mamy Morkę w studiu. Pozowała do zdjęć. Radzi sobie świetnie w takiej sytuacji. Jest zestresowana czy nie?
Nie, zupełnie nie. Dzień dobry.
Dzień dobry. <laughs> Zaraz.
Ponieważ Morka jest psem pracującym w dogoterapii.
Mhm.
W związku z czym bardzo lubi ludzi i bardzo lubi odwiedzać nowe miejsca. Te nowe miejsca są dla niej miłym doświadczeniem, a tu spotkała od wejścia mnóstwo fajnych osób uśmiechniętych, z dobrą energią, więc w ogóle jest w swoim żywiole.
Magdalena Nawarecka-Piątek, dogoterapeutka, jest z nami i jest Morka. Morka jest no, piękna, po prostu nie ma co ukrywać. Jest zachwyt w redakcji w tej chwili. Mnóstwo zdjęć, mnóstwo się dzieje dookoła. No i jest bardzo przyjazna. To jest dla niej stresujące w tej chwili, czy nie?
Nie, bardzo lubi nowe miejsca właśnie.
Nie?
Także dobrze się czuję tutaj u Państwa. Myślę, że chętnie będzie wpadać częściej.
Mogą Państwo zerknąć na nasze profile społecznościowe, bo udało się nawet przed mikrofonem usiąść. <laughs> Morce,
Tak, chciała udzielić wywiadu.
więc prawie udało się udzielić wywiadu. Będziesz czekać, czy nie?
Oj nie, zdecydowanie nie szczeka, nie lubi szczekać.
Nie? W ogóle jest nieszczekająca?
Ja też jej od małego nie uczyłam, że to jest potrzebne, bo w placówkach, w których jesteśmy, często zdarza się, że jest to bardzo niewskazane nawet.
Mhm. No właśnie, takie, warto to kontrolować. Myślę, że to akurat w tym przypadku jest bardzo istotne. Mówimy o tym dzisiaj, dlatego że mamy Ogólnopolski Dzień Dogoterapii i chcieliśmy chwilę porozmawiać o tym, żeby też słuchacze mieli świadomość, jak ważne to jest. Na czym polega ta dogoterapia? Bo myślę, że to nie jest tak, że powiemy jedną rzecz, jest wiele aspektów, wiele, wiele możliwości.
Tak, zdecydowanie dogoterapia jest bardzo szerokim jakby spektrum. Tak naprawdę to polskie słowo nie do końca oddaje ideę tego, czym to właściwie jest. Z angielskiego mówimy o interwencjach z udziałem zwierząt, tak? Po polsku to nie brzmi najlepiej, ale chodzi o to, że jest to bardzo szeroki właśnie worek, w którym mamy i terapię, czyli takie profesjonalne wsparcie terapeutyczne prowadzone przez terapeuta, i edukację, na przykład zajęcia w szkołach, przedszkolach, czy aktywizację, gdzie chodzi nam po prostu o poprawę nastroju, o zaktywizowanie osoby do zrobienia czegoś w taki miły, przyjemny sposób, tak?
Mhm.
Czyli to wszystko to jest dogoterapia.
To tak, tak praktycznie mówiąc, jak to wygląda? Przychodzi Morka na zajęcia i co robi?
I dzieje się trochę to, co, <clears throat> przepraszam, wydarzyło się tutaj rano w studiu, tak? Czyli osoby uśmiechają się i same wychodzą z inicjatywą, odzywają się na przykład, tak? Chcą pogłaskać. W przypadku osób starszych z chorobą Alzheimera jest to niezwykle ważne, żeby te osoby zauważyły, co się dzieje tu i teraz, a nie pogrążały się w swoich wspomnieniach i w takiej apatii, żeby chciały porozmawiać adekwatnie do sytuacji, czyli na przykład na temat psa, który przyszedł, a nie na temat tego, że 40 lat temu mieszkały w mieszkaniu na Targówku na przykład, tak? W związku z czym ten pies ściąga uwagę na tu i teraz i buduje bardzo pozytywne emocje i połączenie z osobami, które z tym psem przychodzą, tak? Czyli ja jako terapeutka jestem w stanie dużo więcej z taką osobą później zrobić, zachęcić ją do tego, żeby podjęła jakąś aktywność, wstała z fotela, czy wykonała zadanie logiczne.
Mówimy o Stowarzyszeniu Zwierzęta Ludziom, to akurat w tym wypadku, co te zwierzęta ludziom dają?
Dają im radość, bezpieczeństwo, motywację do działania. Bardzo dużo rzeczy, których nam teraz brakuje w takim codziennym życiu. Wszystkie nasze psy, wszystkie nasze zwierzęta są bardzo dokładnie dobrane, tak? To nie są przypadkowe psy. To są psy, które przeszły testy predyspozycji, takie sprawdzające, czy się nadają właśnie, czy lubią ludzi i czy czują się dobrze w nowych miejscach. I dzięki temu, że to są psy właśnie otwarte na nowe doświadczenia, wchodzą w bardzo fajne interakcje z ludźmi, tak? Czyli wchodzi taki pies i chętnie przywita się z każdą osobą, chętnie wykona sztuczkę z różnymi osobami, czy chętnie da się pogłaskać. To nie jest to, że zostały tego nauczone, czy do tego zmuszone, tylko wybrane takie, którym się to podoba. I oczywiście jakby szkoleniem zmotywowane do tego, żeby robić tego więcej. Ale dzięki temu właśnie ludzie się uśmiechają i chcą być na tych zajęciach. A jeżeli mamy już tą motywację, to bardzo dużo rzeczy możemy zrobić, tak? Właśnie terapeutycznych, poprawy nastroju, poprawę w zakresie emocji czy samopoczucia.
Pełne bezpieczeństwo, no bo to też często pewnie myślę, że i rodzice dzieci zastanawiają się, no przychodzi pies na zajęcia. Jesteśmy bezpieczni wszyscy?
Oj tak, dużo takich historii mieliśmy, zwłaszcza na początku współpracy, na przykład w Centrum Zdrowia Dziecka, na oddziale onkologii.
To jest jedno z pierwszych pytań pewnie?
To jest bardzo restrykcyjny oddział, jeżeli chodzi o warunki na przykład higieniczne, bo te dzieci wiadomo, że mają obniżoną odporność.
Mhm.
Wiadomo też, że są bardzo delikatne, czyli każde zadrapanie, każda utrata równowagi może stanowić poważne zagrożenie. W związku z czym na początku 10 lat temu, czy już nawet teraz 12, jak nasze psy tam zaczynały wchodzić, to było bardzo dużo kontrowersji i część oddziału miała duże wątpliwości, tak? Nawet do tego stopnia, że część lekarzy unikało dni, kiedy jest dogoterapia, żeby nie widzieć i nie patrzeć.
Mhm.
A część lekarzy specjalnie się zamieniało, żeby właśnie być na tych zajęciach. W tej chwili jakby już nikt nie ma na onkologii wątpliwości, że to jest potrzebne, że to daje ogromnie dużo dzieciom i też to, w jaki sposób te psy są wyszkolone i przygotowane i to, w jaki sposób wolontariusze, którzy są w naszym zespole, mamy w ogóle fantastyczny zespół ludzi, ci wolontariusze dają z siebie bardzo dużo i bardzo dużo energii też wkładają w wyszkolenie swoich psów i w przygotowanie ich do tej pracy.
To jak ona jest wyszkolona, ta morka?
Jak jest wyszkolona?
Mhm.
Przede wszystkim tak, że zachowuje się spokojnie w nowych miejscach. Jest pod kontrolą człowieka, czyli wiem, że nie zrobi, nie skoczy nigdzie, nie zajrzy na parapet, żeby ściągnąć, nie wiem, z niego kanapkę leżącą. Przy okazji potrafi wykonać parę poleceń zarówno ode mnie, jak i od każdej osoby, która będzie chciała z nią pracować, tak?
Posłucha obcej osoby?
Posłucha, tak. I to jest też clue tego, w jaki sposób pracujemy, czyli ten pies wchodzi w interakcję, on chętnie właśnie bawi się, czy wykonuje polecenia innych, lubi to robić, a też tym innym, na przykład takiemu dziecku, które się źle czuje i generalnie od małego wszyscy mu mówią, co ma robić, no bo wiadomo, stan zdrowia jest taki, że trzeba o to dziecko dbać, więc zawsze to dziecko ma powiedziane, idź tam, zrób to, nie rusz, tak, dotknij, nie dotykaj.
Mhm.
Teraz ma psa, z którym może się pobawić i to dziecko może zdecydować, idziemy w prawo czy w lewo, siadamy czy rzucamy piłkę, tak?
Mhm.
Pies chętnie w to wejdzie, uśmiecha się, cieszy się i też nie ocenia, tak? Zawsze jest zadowolony, nawet jeżeli to dziecko ma podpiętą kroplówkę albo właśnie nie ma włosów, to pies wejdzie w tą sytuację i stwierdzi, okej, fajnie, że jesteś, co robimy?
Co robimy? No właśnie, <laughs> to jest też to pytanie. Chciałem zapytać o to i tak się troszkę kokoszę z tym pytaniem, czy ona ma zawsze dobry humor? No bo wszyscy mamy tak, że są lepsze, gorsze dni, nawet jak kochamy swoją pracę, to czasem przychodzi taki dzień, w którym popatrzylibyśmy w sufit. Morka jest zawsze gotowa?
<laughs> Oczywiście jest psem, a nie robotem.
Mhm.
Są też roboty terapeutyczne, ale to pewnie nie na dzisiaj. Natomiast tak, Morka jest psem i też ma swoje lepsze, gorsze dni.
Mhm.
I jeżeli ma dzień, właśnie zależy, co uważamy za lepszy dzień. Czasami jest tak, że jest w stanie wykonać każde moje polecenie na zajęcie, tak? Czyli aportujemy i ona przyniesie tą zabawkę na przykład do 15 pacjentów, tak? I pacjenci mogą odczytać napis, który tam jest napisany i robimy na ten temat jakieś zadanie. A są dni, że Morka przyniesie tą zabawkę 3 razy, a potem na przykład popatrzy się na kogoś, kto się do niej uśmiecha, rzuca zabawkę i idzie się przytulić, nie? Czyli nie chce jej się jakby pracować, tak? Nie chce jej się wykonywać tych sztywnych, takich założonych przeze mnie pomysłów. Natomiast dalej czuje się dobrze w tych warunkach, w których jest, tak?
Ma do tego prawo. Mhm.
Czyli dalej fajnie jest być z ludźmi. Może niekoniecznie trzeba robić sztuczki, ale pójdzie się przytulić, jest w kontakcie. A ja też, mając swoje przygotowanie terapeutyczne, umiem tą sytuację też wykorzystać, tak? Na przykład w szpitalu psychiatrycznym dla młodzieży byliśmy. Graliśmy w koszykówkę z Morką, ponieważ ona lubi grać w koszykówkę, ma swój mały kosz i pluszową piłkę. No i parę razy wrzuciła tą piłkę do kosza, dzieciaki oczywiście bardzo chętnie w to wchodziły. Po czym Morka, idąc do kosza z piłką, popatrzyła na mnie, popatrzyła na kogoś i poszła zanieść tą piłkę gdzieś, wypluła, poszła się przytulać, rozłożyła się w ogóle na plecach, stwierdziła, teraz mnie drapcie. No i dzieciaki na początku były takie jakby zdziwione, że jak to, że co, że nie gramy. Ja mówię, no słuchajcie, no ale podjęła decyzję, że teraz ma ochotę, tak, żebyście ją pogłaskali. Poza tym jest dzisiaj rozkojarzona, zapomniała, co robimy, tak? Czy wam się nie zdarza czasem zapomnieć? Albo czy wy zawsze robicie to, co proszą was dorośli? I oni wtedy mieli takie, o kurczę, no nie. Jezu, Morka, ty jesteś taka jak my, ale super, ja cię w ogóle nie musisz tej piłki, nie, ja cię pogłaszczę, gdzie cię pogłaskać? Także bardzo nam ta sytuacja tak naprawdę na dobre wyszła, nie? Bo te emocje, które się u nich wtedy pokazały, właśnie to, że nie muszą być zawsze idealni, tak? Mogą się pomylić, mogą zmienić zdanie i dalej mogą być fantastyczni, tak? Akceptowani, kochani i dalej nikt nie ma pretensji.
Widziała pani na pewno mnóstwo reakcji na to, jakie są relacje między tymi, którzy są na takich zajęciach, a psem. Jakie to są reakcje? Jak reagują dzieci, jak reagują osoby starsze, kiedy przychodzi pies? No i jest merdanie ogonem, no po prostu poprawia się nastrój w pomieszczeniu.
Czasem jest to zdziwienie, zwłaszcza jak jesteśmy gdzieś pierwszy raz, ale to już coraz rzadziej, bo najczęściej jednak jak jesteśmy, to wszyscy czekają na tego psa, więc jest, zanim wejdziemy, to już w ogóle jest duże takie napięcie, że będą psy, ale fantastycznie. I potem jest też duża radość, jak już ten pies wejdzie. Ja mam ten przywilej, że pracuję z pudlem, tak, który wygląda jak wygląda. W związku z czym ona samym swoim wejściem też często dużo robi, tak, że osoby właśnie stwierdzają, jaka ona jest śliczna i chcą ją pogłaskać, a przez swój charakter, taki właśnie trochę pluszowy, gdzie ona jest zadowolona, merda ogonem, chodzi spokojnie i w taki jakby płynny sposób, tak, to zachęca, pokazuje, że jest właśnie bezpieczna, tak?
Tak, nie nerwowo.
I to daje ludziom takie poczucie, okej, fajnie, ten pies chce się ze mną przywitać, zauważył mnie, jestem ważnym, kimś ważnym, tak? Bo ona naprawdę się cieszy, że mnie widzi. I to już jest bardzo duża praca, którą właśnie ten pies na zajęciach robi. Bo to, jakie ćwiczenia sobie dobierzemy albo co konkretnie zrobimy, już jest jakby mniej ważne, jeżeli ta motywacja i ta energia jest zrobiona.
Jakie są efekty spotkań z psem?
Bardzo różne, bo to zależy od grupy, tak? To tak jakby spytać, jakie są efekty terapii, no to zależy, czy ruchowej, czy logopedycznej, czy psychologicznej. I z psami jest tak samo, że to bardzo zależy od wykształcenia terapeuty, ale to, na co kładziemy nacisk na każdych zajęciach, to jest poprawa wiary we własne możliwości, takie dowartościowanie osoby, z którą jesteśmy, tak, że ona się czuje właśnie zauważona, czuje się kompetentna, tak, czyli może pracować z psem, ma wpływ na sytuację, może podjąć jakieś decyzje i te decyzje są dobre, tak? Tak już manipulujemy otoczeniem, żeby te decyzje były dobre i dla psa, i dla tej osoby. Także to jest, myślę, mega ważne, że nasi pacjenci czy podopieczni wychodzą z tych zajęć zadowoleni i podbudowani, tak? I są gotowi na dalsze wyzwania, które ich czekają.
Dziś o tym rozmawiamy, o dogoterapii. Dziś Ogólnopolski Dzień Dogoterapii. Magdalena Nawarecka-Piątek, dogoterapeutka, Stowarzyszenie Zwierzęta Ludziom, także Morka. Morka właśnie gdzieś mi zniknęła.
Morka poszła spać, bo uznała, że nic się już tutaj nie wydarzy.
Okej, tu się już nic nie wydarzy.
Wszyscy siedzą i gadają, jest nudnawo.
Wydarzy, wydarzy, wracamy. Bardzo dziękuję za przyjście do studia. 20, prawie 8 minut po ósmej, to idę miziać.